Witajcie z serwera testowego do patcha 10.0, magiczne 10.0 Rubikon. Mamy tutaj oczywiście pojazd, którym będziemy się cieszyć za niedługo, czyli Centurion Action 10, Action X. Ja bym wolał mówić X, a nie żaden ten. Dla mnie to lepiej brzmi. Oczywiście mamy tutaj możliwość, tak jak już sprawdzaliśmy, zakładania sobie inskrypcji, które dają nam określone wartości dla załogantów. Ale zmiana jest taka, <clears throat> że w tym momencie, jak widzicie, inskrypcje dają nam dla poszczególnych członków załogi. To nie jest tak, że inskrypcje, jak zakładamy, to dają nam na przykład dla wszystkich 2% do wszystkiego. Nie. W tym momencie mamy coś takiego, że dla poszczególnych, jeżeli sobie wybierzemy na przykład Seal Warrior, mamy plus 2% dla dowódcy. Natomiast jeżeli weźmiemy sobie na przykład Dogs of War, będziemy mieli, to tutaj mamy dla wszystkich 1%. Fireball to jest dla 2 plus 2% dla kierowcy, Face of War to jest dla dowódcy plus 3%, Daredevil, zobaczmy, czy plus 3% jest, a widzicie, tutaj mamy dla wszystkich plus 3% dla kierowcy, Iron dla dowódcy i tak dalej. Możemy sobie, tutaj mamy dla celowniczego, czyli jest to zróżnicowane, że możemy sobie dla poszczególnych jakby załogantów brać sobie, no, trzeba na to zwracać uwagę, ze względu na to, że możemy wziąć sobie na przykład fajnie pasujący nam napis, który nam się bardzo podoba, Brother in Arms na przykład, i to może, tutaj będziemy mieli dla wszystkich. Natomiast jeżeli się machniemy i założymy sobie na przykład taki, to jest dla o, na przykład Ball Pump, możemy sobie na przykład dla radiooperatora plus 2, który jest naprawdę zbędny. Nie będzie nam to w żaden sposób potrzebne. Dlatego też należy na to zwracać uwagę. Oczywiście osoby, które będą chciały sobie założyć tego typu, o dobra, na przykład załóżmy sobie plus 2% dla wszystkich. Dobra. I teraz mamy możliwość zakładania na określoną liczbę, czyli unlimited, bez już żadnego ograniczenia czasowego. Na 30 dni <clears throat> kosztuje to 60 tysięcy i na 7 dni będzie to możliwe. No, załóżmy, zakładamy sobie teraz na 30 dni dla wszystkich, potwierdzamy.
Tak, dziękuję. I teraz, o widzicie, teraz mamy dla wszystkich plus 2%. Chyba tak to działa. Steel Warrior. Może załóżmy sobie Thunderbolta na przykład dla... A nie, dobra. Jako drugi Thunderbolta do ładowniczego plus 3% i potwierdzamy 60 tysięcy. Jest of course. Także tak to mniej więcej wygląda. Teraz jest to w rozbiciu na poszczególnych członków załogi. Czy ma to w jakiś sposób lepsze odzwierciedlenie w tym, że możemy sobie bardziej spersonalizować dane wartości, jeśli chodzi o tym, kogo chcemy wspomóc? Wiecie co? Prawda jest taka. W niektórych pojazdach, które mają na przykład duży problem z celowaniem, wszelkiego rodzaju is7 na przykład, czy tam nawet FV40 215 B183, gdzie mamy długi czas celowania, 2% czy tam 3% dla celowniczego, naprawdę będzie to w jakiś tam sposób możliwie dobrze oddziaływało na to, że on będzie lepiej skupiał. To działo powinno być wtedy celniejsze, no i powinno być to w miarę dobre. Tak naprawdę niezłą opcją jest dawanie tego wszystkiego dowódcy, ze względu na to, że podniesienie umiejętności dowódcy oddziałuje nam również na poszczególnych członków załogi. Dlatego też ja jestem właśnie ciekawy, czy jeżeli mamy to w ten sposób zrobione, zobaczcie, plus 32, mamy 132%, a zdejmijmy sobie teraz to, co ma dowódca. Dobra, tutaj zobaczcie, ja sobie teraz mogę zaszaleć. Dobra, zdejmujemy raz, dwa, przechodzimy do garażu i teraz sprawdźmy poszczególnych tych. A, widzicie, plus 32 w tym momencie, czyli tak, jeżeli dajemy coś na dowódcę, wówczas nam się to nie kumuluje z podstawowymi umiejętnościami. Dlatego też w takim bądź razie niekoniecznie musimy dawać na dowódcę. Wszystko możemy zrobić tak, że dać jednak tutaj na przykład, komu byśmy tutaj coś przydzielili? No, załóżmy, dajmy na sobie na 30 dni. Teraz wyszukujemy sobie wszelkiego rodzaju wartości, które nam dają plus 3, bo to wiadomo, możemy sobie wybrać plus 2, ale to tylko, to nam niewiele da, niewiele nam pomoże. No dobra, dajemy plus 3 do szybkości przeładowania, jedno. I z drugiej strony, słuchajcie, może też damy do przeładowania, zobaczymy, jak to będzie.
Dobra, i teraz zatwierdźmy 120 tysięcy plus 9 mamy dla ładowniczego, czyli ten pojazd będzie nam się rzeczywiście dużo szybciej będziemy szybciej przeładowywać, to nie to, że pojazd. <clears throat> Dobrze, to teraz przejdźmy sobie do garażu i spróbujmy coś jeszcze pokazać. Oprócz właśnie Centurion Action X na chwilę obecną nie ma żadnych więcej informacji. Pojazdy brytyjskie. UK. Odnośnie zamiennika do FV215B, ze względu na to, że Chieftain, którego mieliśmy do tej pory dostać, tak jakby nie tyle, że dostać, co po prostu miał być zamieniony, prawdopodobnie został wycofany i możliwe jest to, że zamiast Chieftaina dostaniemy tak zwanego Super Conquerora, czyli Conquerora z poprawionym parametrami wieży oraz poprawionym pancerzem z przodu. Ja powiedziałem tak, że jeżeli byśmy dostali to działo z 215B i dostali odrobinę lepiej, bardziej poprawionego Conquerora, to wówczas naprawdę byłby to niezły pojazd. I wszystko wskazuje na to, że rzeczywiście tak będziemy mieli. Zobaczymy, jak to naprawdę będzie. Na razie takiej niekończącej się historii ciąg dalszy, ze względu na to, że no niestety tego tutaj w jakiś tam sposób nie będziemy mogli sobie już zbyt długo, znaczy nie będziemy się mogli cieszyć szybko tym pojazdem nowym. Dobra, i teraz tak, jeszcze ważna rzecz. Przechodząc do kwestii bitew rankingowych, nie rankingowych, tylko tych Destruction Derby, musimy sobie stalowy łowy, tak się to nazywa, wchodzimy sobie w zaznacz i zobaczcie, tutaj wybieramy sobie trzy pojazdy. To nie jest tak, że musicie sobie, bo możecie sobie to zlikwidować, na przykład zróbmy tak. Widzicie, macie pojazdy, na przykład zaznaczacie sobie, że chcecie sobie Centurion Action X i macie go tutaj zaznaczonego. Przechodzicie dalej, na przykład do kolejnego pojazdu. Wybieramy sobie na przykład, no dobra, załóżmy sobie, że tego FV215B i jako trzeci pojazd, może coś takiego, USSR, obiekta 907, a niech będzie. I wybieracie sobie te pojazdy. Możecie sobie je zamieniać miejscami, czyli na przykład chcecie 215B zagrać jako pierwszym pojazdem, bo wiadomo, że w momencie, kiedy wchodzicie do bitwy, ten pojazd, który tutaj widzicie, będzie wybierany jako pierwszy. Jeżeli chcecie zagrać Action X albo 907, klikacie sobie raz, raz i dopiero jego Ustawiacie jako pierwszego, więc tak to się odbywa. Także nie macie konieczności wbijania danym pojazdem. Wchodzimy sobie w Action X i w ten sposób sobie wybieracie. Tryb Rampage, zobaczycie, jak to mniej więcej się odbywa. Spróbujmy sobie pojechać jakąś bitwę. Bitwa będzie na żywo, może być ciekawa, może być nieciekawa. Icebound. Obiekt 140, STB1, T57 Heavy, E5, T62, FV215B, 183. Zobaczmy, co tutaj jeszcze. Aj, no i niestety, w tym momencie już nam się to nie pokazuje. Statystyki możemy w tym momencie tylko zobaczyć, ile ktoś zrobił, ile zadał damage'u, ile fragów, natomiast nie będzie nam pokazywać, jakim pojazdem jedzie. Zobaczymy, gdzie ja jestem z tej strony. Zobaczmy, gdzie tutaj jest ktoś. Tutaj mam oczywiście dwie strefy naprawy. Będziemy mogli sobie naprawiać swój pojazd, jeżeli ulegnie on zniszczeniu, czyli zniszczeniu, jeżeli oberwiemy zbyt mocno i wówczas możemy oczywiście sobie naprawić. Jest to znana rzecz, w dalszym, cały czas to odbywa się tak samo. Przeciwko sobie mamy, dobra, jest FV. Auć, on tutaj zbyt szybko się poruszał. Trzeba na niego uważać, bo oczywiście FV, pomimo tego, że to już nie jest to samo, co było kiedyś, w dalszym ciągu jest groźnym pojazdem. Dobra, Penetration 381, 361 i ja dopiero teraz zostałem wyspotowany, więc nie jest jakoś tam rewelacyjnie. Trzeba uważać, żeby nie wyjeżdżać tutaj tak wprost, ponieważ zaraz możemy się natknąć na jakiegoś FV właśnie, czy WTF-ka, czy jakiegoś innego mastodonta, który nas tutaj może nieźle pokarać. Na razie nie wjeżdżam do środka, boję się tego FV, bo on rzeczywiście jak tutaj przydzwoni, no to nie będzie to zbierać. No, gdzieś tam walczą już, zobaczcie, prawie 1800 damage'u ma jeden z gości. I z 7, o cholera. O cholera. Critical hit. Wiecie co, ja się nie będę z nim bił, bo to nie ma najmniejszego sensu. Mamy tutaj Leosia. is7 jest trochę za wolny. Spróbuję się zrobić tak, żeby przytulić się do tej strony i żeby mnie nie spróbował dogonić. Już prędzej bym się chciał... A, jest Leopard. Ready to fire.
Będzie fajnie. Mamy Leośkę jeszcze jednego. Spróbujmy się wycofać, bo oni tutaj... Dobra. <laughs> Tak, lubię takie zabawy close combat, fajnie. No i zobaczymy. A mam 3000 damage'u, wybieramy sobie FV215B, może spróbujmy sobie nim coś powalczyć, jestem ciekawy, czy on się tutaj sprawdzi. Ewentualnie możemy poczekać 6 sekund na to, żeby Action X, Action 10 się tutaj mi naprawił, odnowił. Dobra. Oh shit. Już mamy tutaj IS-7, który mnie tutaj się obudził. Penetration. Nie chce mi się z nim walczyć tak łeb w łeb, więc na razie. Co prawda przy dobrych wiatrach byłbym w stanie z nim bez problemu wygrać, natomiast jakoś tak szkoda byłoby mi tracić zbyt szybko HP, więc poczekamy. Labat chat. Mamy 2,5 tysiąca HP, więc o, coś mi tutaj spotło. Trzeba się wycofać delikatnie, zobaczyć, co jest. Jest Leoś. No i wcale bym się nie zdziwił, gdyby to ten Leoś, którego ja tutaj mocno poturbowałem, leciał teraz się naprawić. Dobra, mamy obiekt 140, 1900 HP i no jedziemy. Dobra, spróbujemy się zabawić z obiektem 140. On szybko przeładowuje. No tak, jeszcze mamy przecież... O, T62. Dobra, olejmy go. Bo teraz nam tutaj ten obiekt 140. Ale się teraz wkopałem. A, ale kolo masz przerąbany trochę. Ja też zresztą. Spadaj. Esetka! No to już jest po mnie. <laughs> Fajnie to wygląda. Dobra, Action Xa bierzemy. Mogę wziąć 907, ale fajnie. Minuta 52 jeszcze do końca bitwy. No, przeładuj. Ready to action.
4700 damage'u. No, tam goście mają już po 6000 damage'u. Ja nie wiem, czy oni tak lecą do przodu na hurra i będą tutaj strasznie walczyć. Walczą jeden w łeb w łeb. A dobra, słuchajcie, polećmy sobie, zobaczmy, co to. 6,65 czas przeładowania. Trochę mnie zaskoczyło, chociaż z drugiej strony ten Leoś ma na tyle mocne te pociski, że tutaj rzeczywiście nie ma żadnych problemów, żeby mnie przebijać. No i teraz konfrontacja T62 kontra ja. No, nie uciekaj, misiek. T62 tutaj dokończył Batchata. Pytanie, gdzie on się tutaj schował. Jest. Dobra, mamy go tutaj. Jeszcze go by pasowałoby strakować. A! Jak zwykle! 15 HP. No tak, jeszcze mnie teraz wykończy jakieś badziewie, które mi tutaj z tyłu. 10 sekund zostało bitwy, a z drugiej strony oni są. STB 3, 2, 1. A niestety, skończyła się bitwa w ten sposób właśnie szybciutko. Pomyślę, że te bitwy są fajne, szybkie i naprawdę taki destruction derby. Wszystkie, lejemy się ze wszystkimi, lejemy wszystkich, nie przejmujemy się tym, kto swój, kto nie swój. 6300 damage'u. To jest no, średni wynik. Jestem ciekawy, co to za Ru tutaj wyleciał i robił straszny wynik. Ciekawostką jest to, że tutaj mamy, jeśli chodzi o expa, to gość, który zrobił, no zrobił tutaj świetny wynik, 1353, więc no ten wynik był naprawdę ładny. Aha, bo ja mam jeszcze dodatkowo wożę ze sobą materiały eksploatacyjne dodatkowe, stąd też minus 20 tysięcy i to było razy 2, więc jestem na minusie 48 tysięcy. Trochę, trochę dużo. To jest ciekawe. Fajne, podoba mi się. Może nie będzie to w jakiś tam sposób jakoś bardzo, bardzo często brany tryb do gry, ale ze względu na to, że jest możliwe, znaczy na pewno już będzie, że ten T22 średni będzie w tym trybie zdobywany, więc sądzę, że jakby chęć grania tego trybu będzie na pewno większa. Dlatego też Będzie to ciekawa odskocznia od tego. Zobaczcie, teraz mamy jeszcze dodatkowo, możemy sobie przejść w tryb dominacji, zamiast do Rampage i wybieramy sobie dodatkowo jeszcze, ewentualnie zwykły random. No cóż, zobaczymy, jak to będzie. Na razie dodatkowo jeszcze wprowadzono tutaj te dwie mapy, o których zapowiadano, czyli Paryż i Berlin, właśnie do tych dwóch trybów. I trzeba byłoby sobie pograć więcej bitew, żeby spróbować, czy rzeczywiście one są. To była akurat mapa bodajże Paryż, na której grałem, natomiast Berlina zagrałem dopiero, to jest druga moja bitwa, więc Berlina jeszcze nie widziałem, ale też zapowiada się interesująco. Okej, nie będę przedłużał. Wchodźcie na serwer testowy, jeżeli Wam się podoba takie coś. Jak widać, chodzi w miarę przyzwoicie. Myślałem, że będzie gorzej ze względu na te wszystkie jakieś usprawnienia, modyfikacje. Jeśli chodzi o samego klienta, to tutaj pod tym względem nie jest źle i nie powinna być jakaś strasznie duża problematyczność z tym, że coś nagle nie będzie chodzić. Zobaczymy, jak to będzie, ponieważ zwykle takie bardzo mocne, bardzo rozbudowane kolejne wersje gry zawsze przynosiły niesamowicie dużą ilość jakichś problemów, bugów. Natomiast oby tym razem tak nie było. Dzięki, trzymajcie się i do zobaczenia.